Hej, kochani, witajcie. To już 24 vlogmas. Więc tak, kochani, dzisiaj jest Wigilia. Nie wiem jak wam, ale mi bardzo szybko minął ten czas. Ja jeszcze pamiętam, jak jeszcze był 1 grudnia i nagrywałam pierwszy vlogmas. No i ja nadal nie dowierzam, że dzisiaj jest Wigilia w ogóle. Mega szybko minął ten czas. A ja chciałam powiedzieć, że śnieg jest. Możecie napisać w komentarzu, czy wy macie śnieg, bo taki ja mam. Wczoraj jak w nocy napadało. Nie, albo dzisiaj w nocy. <laughs> Ja sobie moja mama mi wczoraj wieczorem zrobiła warkocze. Ja jeszcze będę musiała go rozpuścić, żebym jakby miała jakieś takie fale. I też zaraz wam... Dobra, już zachodzę na dół i wam też pokażę. Bo też się spakowałam. Bo ja na Wigilię, na święta jadę do mojej babci. I właśnie jest godzina, czekajcie, jest 8:45. A tak będziemy wyjeżdżać tak może to chyba 12? Coś w tym stylu. O, dobra, zachodzę. Dobra, tutaj mam walizkę. Pokażę wam sukienkę, którą jakby kupiłam, którą będę miała na Wigilii i na Sylwestrze chyba też. Ona mi się bardzo podoba. Patrzcie. O. Taka czarna z takimi świecidełkami. No a te pierwsze dni świąt i te drugie to też mam jeszcze jakieś inne sukienki, jakieś. Jedną mam taką zwykłą, którą już kiedyś miałam na sobie, taką jakąś kwiatki szarą. Potem mam jeszcze jakąś taką chyba na ramionczkach biało-czarną i jeszcze jakąś... Ja wiem, ja wzięłam w sumie, ja wam powiem, co ja wzięłam. Wzięłam 3 sukienki, dwie spódniczki, dwie bluzki i jedno spodnie. No nie licząc z tym, jak jadę, bo ja jakby dopiero u babci będę się przebierała już w sukienkę i tak ładnie w rajstopy i w ogóle. A tak normalnie to będę jechała w jakiejś bluzce i zwykłych, wygodnych spodniach. Więc ja, no, <laughs> czekaj, ja się bardzo cieszę, że dotrwałam do już 24 vlogmasa, czyli już ostatniego. To będzie ostatni vlogmas. No tak trochę niby smutno, bo się przyzwyczaiłam się do tego, że wstaję rano, biorę, nagrywam. No w ogóle prawie w ogóle nic się nie nudziło, bo albo to wymyślałam nowe pomysły na odcinki, albo po prostu je realizowałam, czyli nagrywałam, albo po prostu je montowałam, to też mi zajmowało dosyć długo, 2 godziny lub godzinę, zależy od długości filmu, zależy też jakie efekty dodać, no. Więc praktycznie się nie nudziłam przez te 24 dni i mega szybko one minęły.
Też chciałam wam powiedzieć, że wczoraj, bo już nie mogę się powstrzymać, z mojego kalendarza adwentowego, który już jest puściutki, wycięłam trzy bombeczki, które wiszą już na choince. No, mój tata też zrobił rybę grecką i też taką zwyczajną sałatkę, taką podstawową. No ja, tak jak wam mówiłam w pierwszym vlogmasie, się wahałam, czy dam radę to zrobić. W ogóle się wahałam, czy mam nagrywać te vlogmasy. Bo niby miałam tam parę pomysłów, ale niby nie miałam, niby miałam, ale ich było trochę mniej. No po prostu tak na spontanie nie wiedziałam, co w danym dniu będę nagrywała. No ale jakoś to chyba wyszło. No jeszcze od mojej siostry jakieś świąteczne kolczyki pożyczę, bo zdjęłam wczoraj... Nie, przedwczoraj, nie. No już to chyba tydzień temu zdjęłam lub dwa nawet. Potem mi się jakoś nie założyłam. I może jeszcze się pomaluję mojej siostry kosmetykami takimi, nie wiem, zobaczymy. Bo moja siostra ma w sumie, jakie ona ma kosmetyki? Ona ma takie, które kupiła za bardzo tanią cenę. O, one chyba są tam u góry, ale nie chcę mi się teraz ich ściągać. Więc pewnie nagram jeszcze do Was tak może 26, 28 do 27. Też taki już zwykły odcinek, nie już vlogmas. Jakie po prostu prezenty dostałam na święta. Więc Wam obiecuję, że na pewno taki odcinek tego typu się właśnie pojawi. I też może stwierdziłam, że może też Sylwestra nagram jakiś vlog. Moja mama już na Sylwestra kupiła takie, wiecie, co się dmucha i takie czapeczki. No. I pewnie z Sylwestra też nagram jakiegoś vloga. Postaram się dla Was to zrobić. I właśnie chyba na Sylwestrze już zobaczycie, jak będę wyglądała w tej sukience, bo teraz będę się dopiero przebierała u babci, bo na Wigilii i na Sylwestrze będę miała tą samą sukienkę. No. Dobra, stwierdziłam, że już rozpuszczę moje włoski. Dobra. Rozpuszczamy. Będę się przeczesać jakąś letką. No i tak mniej więcej wyglądają te tak jakby fale. Mogłam jeszcze sobie zrobić takie jakby papiloty lub coś w tym stylu, ale nie, bo wtedy jakby są za mocne i ja już takich nie lubię. No, mega mi się podoba. O, takie. Może jeszcze trochę je rozczeszę, bo aż tak za mocno ich nie lubię. Ale no, takie delikatne, no. Nie wiem, czy delikatne, takie. <laughs> Fajnie. Ja nie lubię takich jakby za dużych. To mi się kojarzą tak trochę, nie wiem, takie. Ale no, myślę, że tak fajnie. Stwierdziłam, że jednak nie będę się malowała. Sylwestra może się pomaluję. Nie wiem, ale zapytam się mojej siostry jeszcze o kolczyki.
No. Mam jeszcze sporo czasu. No i tak wyglądają te fale. Myślę, że nawet fajnie. Chciałam powiedzieć, że za rok też się postaram podjąć wyzwania vlogmasów i postaram się, żeby one były jeszcze lepsze, bardziej dopracowane. I możecie napisać w komentarzu, czy chcecie, żebym też miała jakieś kalendarze adwentowe, bo ja na przykład bardzo lubię otwierać kalendarze adwentowe, ale jakby nie lubię jakby oglądać, jak ktoś otwiera kalendarze adwentowe, no to możecie napisać w komentarzu, a jak wy tam uważacie. No to ja już będę powoli kończyła ten vlogmas, już ostatni tego roku. Mogę jeszcze na koniec założyć te uszko świąteczne. No i w sumie będę już się z wami żegnała. Dziękuję, że jakby ze mną byliście. Przetrwaliście ze mną te 24 dni, te przygotowania do świąt, takie świąteczne filmiki, vlogmasy. No właśnie za to wam bardzo dziękuję, że tam byliście ze mną na bieżąco, ustawiliście dzwoneczek, zostawiliście lajka, no bardzo mi było miło. No i możecie się pochwalić w komentarzu, kto obejrzał wszystkie vlogmasy. <laughs> No i jeszcze na koniec chciałabym wam życzyć oczywiście wesołych świąt, żebyście je spędzili radośnie z rodziną, z bliskimi, żebyście dostali dużo prezentów. To też jest ważne, no żebyście się najedli, nie przejedli, bo jeszcze jest Sylwester, ale no, żeby po prostu było wam bardzo miło i fajnie. No i żeby spełniły się wasze wszystkie marzenia i że to, co chcecie dostać, żebyście właśnie dostali. No to już chyba będę kończyła ten vlogmas, no. No coś nie mogę się z wami pożegnać, no to już będzie ostatni vlogmas. A nie będę chciała nagrać ten odcinek, bo na pewno właśnie nagram, jak dostaję jakie to tam prezenty. To będę chciała powiedzieć: hejka, witajcie w vlogmasie. I tam jakiś, wiecie, jaki na przykład jest 24 lub coś w tym stylu. A już tak nie będę powiedziała. No ale dobra. Dobra, bez przedłużania mówię wam papa i się z wami żegnam. Pa, pa. <laughs>